Witam serdecznie wszystkie ryby. Ryby słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie ryby? Yy, od dzie-, od dziewiętnastego Słońce przechodzi do Waszego znaku, więc to jest bardzo dobra informacja. Od dwudziestego trzeciego Merkury. Ym, tutaj, ym, jesteście w pozytywnej energii, możecie realizować swoje cele, swoje plany, spełniać swoje marzenia. Do czwartego jeszcze Merkury, planeta współpracy, biznesu, ym, egzaminów, krótkich podróży, będzie w Koziorożcu, czyli w pozytywnym sekstylu do waszego znaku. Do dwunastego Mars, planeta energii, działania, będzie w Koziorożcu, który jest bardzo silny, czyli tutaj dużo można zrobić. Do piętnastego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Czyli tutaj dobre relacje z przyjaciółmi, współpraca z różnymi grupami ludzi. Bardzo dobry czas na, y, wejście do internetu, y, na social media, pokazanie się, y, na realizację swoich marzeń. Tutaj Wenus to są konkretne planety, tak? Czyli idę konkretnie, wiem, czego chcę i to realizuję. Także miesiąc zapowiada się całkiem sympatycznie. drugiego lutego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w Koziorożcu, czyli jest konkret, ustawia się w sekstylu do Neptuna, który jest w waszym znaku. Planety miłości, planety duchowości, czyli tutaj świetne rozmowy, bardzo rozwijający czas, być może jakieś warsztaty, kursy, wyjazdy. Y, piątego ten Merkury przechodzi do znaku Wodnika, więc tutaj aura się zmieni. M-, ym, Te planety, pamiętajcie, tam już jest Pluton w Wodniku. Przeszedł dwudziestego pierwszego stycznia. Będzie jeszcze do początku września, na półtora miesiąca jeszcze wróci do Koziorożca, a później na kolejne dwadzieścia lat już wejdzie do Wodnika. Czyli u was realizuje się to w sferze podświadomości, w sprawach ukrytych. Tutaj macie Plutona. Pluton zapowiada bardzo dużą zmianę w waszym wnętrzu. Czyli wy tutaj będziecie zaglądali w głąb siebie. Będziecie korzystali z różnych nowatorskich metod. Być może będziecie pisali coś, tworzyli coś. To jest Wodnik, czyli tutaj nowoczesne technologie. Pracujecie nad tym, potrzebujecie spokoju, potrzebujecie jakiejś izolacji, żeby zrobić coś dla ludzi. Tak ja to widzę, bo Wodnik to jest znak społeczny. Czyli tutaj wchodzi Merkury i łączy się z Plutonem, kochani, tego piątego. I tutaj duża przemiana, duża transformacja. Jakby, y, wiecie bardziej, czego chcecie, co chcecie realizować, co chcecie rozwijać, ale tak jak mówię, to są jakieś zdolności też artystyczne, tak? Być może poświęcicie się dla kogoś, będziecie chcieli napisać jakiś program, czy jakiś projekt duży zrobić z ludźmi, tak? Ale do tego będziecie potrzebowali też ciszy i spokoju. Siódmego bardzo fajny dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w trygonie, czyli w bardzo pozytywnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, współpracy z zagranicą, czyli tutaj świetny czas na randkę, na spotkanie, możecie poznać kogoś nowego, zakochać się, to będzie taki, wiecie, błysk, świetny pomysł, rozpoczęcie jakiejś współpracy, podpisanie dobrej umowy, poprawa finansowa. Więc to jest bardzo fajny aspekt. Ósmego jeszcze Mars, planeta energii, siły życiowej, ustawi się w sekstylu do Neptuna, który jest w waszym znaku, planeta miłości, duchowości. Więc tutaj działania wspólnie z ludźmi, które mnie rozwijają, przynoszą mi radość, zadowolenie, ale uwaga, ponieważ tego ósmego również Słońce <clears throat> będzie w ścisłej kwadraturze do Urana, też tej samej planety, rewolucji, nieprzewidywalności. Więc tutaj Słońce jest w wodniku, tak? Tutaj wasza sfera też psychologiczna, psychiczna, emocjonalna, tutaj jakoś nerwowo, być może stykacie, dowiecie się czegoś, dowiecie się czegoś, jakieś tajemnice wyjdą na jaw, czegoś, jakiś też konflikt w najbliższym otoczeniu, który was mocno dotknie, nagle niespodziewanie, tak? W tej energii odbywa się nów Księżyca w znaku wodnika. Nów jest u was w dwunastym domu, czyli sprawy ukryte, sprawy wasze psychologiczne, yy, też ezoteryczne, tak? Słońce spotyka się z Księżycem i ustawia się w kwadraturze do, do Urana, planety nagłe, nieoczekiwane zmiany w najbliższym otoczeniu. Być może jakaś przeprowadzka, która będzie trzeba się przeprowadzić, jakieś lęki was ujawni, tak? Strach, że ja nie chcę zmiany. Ym, tutaj z drugiej strony może ktoś coś powiedzieć, co was bardzo dotknie, czy zobaczycie, że dalej nie mogę, nie wiem, przebywać w otoczeniu kogoś, bo to za, za dużo mnie kosztuje emocjonalnie. Podczas nowy również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, jest w kwadraturze do Jowisza, czyli już natychmiast chce, tak? Tutaj, no mówię, bardzo nerwowo dla was. Dbajcie o to, żeby się wyciszać, relaksować, jakby nie wdawać w jakieś niepotrzebne konflikty, tak? Tutaj to mogą być nagłe zerwania współpracy, nagłe zerwania umowy, tak? Coś, co mocno na was wpłynie, ym, być może będziecie to ukrywali, ale tak jak mówię, ukryte sprawy też mogą wyjść na, na jaw.
I trzynastego lutego również Mars, planeta energii, siły życiowej, wchodzi do Wodnika. I w walentynki czternastego łączy się z Plutonem. To nie jest dobre połączenie, ponieważ Mars to jest planeta yy, agresji, wojny, w połączeniu z Plutonem, jakby, yy, który jest wyższą oktawą Marsa i rządzi Skorpionem, to jest taka, wiecie, yy, petarda, bardzo najsilniejsza energia w zodiaku, tak? Więc tutaj wy, te, w waszym wnętrzu to wszystko się dzieje. Tak jak mówię, być może ujawni się wam jakiś strach, jakiś lęk, jakieś y, traumy, tak? Trzeba będzie coś przepracować. Jakby też zobaczycie, że ja muszę to zrobić, że nie ma wyjścia, że trzeba się za to wziąć, bo nie wiem, nie jestem w stanie funkcjonować. Więc, y, więc tak to widzę u was, drogie ryby. Y, praca nad sobą, tak? Przez kolejne lata przede wszystkim. Głęboka, na poziomie podświadomości. Być może nauka astrologii też, tak? Bo tutaj wodnik, czyli astrologii, uwierzcie mi, można się uczyć całe życie, wiele lat, tak? Ja już astrologią zajmuję się osiemnaście lat i dalej się jeszcze uczę. Dalej poznaję nowe jakieś systemy, nowe spojrzenia i nie zamykam się na to, tak? Więc tutaj wy będziecie otwierali się na rozwój, tak? Na wykorzystywanie też jakichś innowacji, metod. Być może zaczniecie pracę z ludźmi gdzieś w izolacji, w jakichś szpitalach psychiatrycznych, w więzieniach, żeby korzystać z nowych metod. To też jest dwunasty dom. Yy, więc walentynki może być wybuchowo, moi drodzy. Jeszcze trzynastego, gdy Mars wchodzi do Wodnika, mamy fajny aspekt, ponieważ Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, ustawia się w sekstylu do Neptuna. Tutaj, tak jak mówię, widzę, że ktoś może was protegować, ktoś może wam pomóc, macie wsparcie ze strony przyjaciół, ze strony grup, tak? Więc tutaj tego się trzymajcie. Jest nerwowo, dużo się dzieje, ale macie wsparcie i pamiętajcie o tym, moi drodzy. Później szesnastego jeszcze Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Wodnika i siedemnastego łączy się z Plutonem. Wenus nie lubi Plutona, tak? Pluton często ją zniewala, wymusza, manipuluje. Tutaj po siedemnastego również Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, ustawia się w trudnym aspekcie Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności. Więc tutaj ja widzę, że wy macie czegoś dość, tak? Zobaczycie coś, poczujecie coś tak mocno, że to będzie petarda, że będziecie wiedzieli, że to trzeba coś z tym zrobić. Nie da się już zakopywać tego pod dywan, tak? Więc jakby trzeba się z tym zmierzyć. Tutaj Uran, pamiętajcie, jest w sekstylu do waszego znaku. Wy poprzez komunikację możecie bardzo dużo tutaj zyskać, tak? Czyli otwierajcie się na jakieś grupy terapeutyczne, na ym, różnego rodzaju nowatorskie metody, nowoczesne yy, metody, wiecie, yy, niekoniecznie muszą być takie typowo naukowe, tak, psychoterapeutyczne. I dziewiętnastego Słońce wchodzi do Ryb, czyli do waszego znaku. Tak naprawdę te planety w Wodniku mają wam też pokazać. Dostajecie też czas na to. Jak planety są w dwunastym domu, yy, takie podsumowanie roku. Też pamiętajcie, że możecie, zanim Słońce i inne planety wejdą do Wodnika, możecie czuć się słabi. To jest taki okres, miesiąc przed urodzinami, że czujemy się słabi, że nie mamy siły, ale to jest też czas takiego zatrzymania, żeby się zastanowić, co chcę wziąć na kolejny rok, a co trzeba zostawić. I u was bardzo mocny akcent jest w tym lutym na tym. Yy, może tak być, że poczujecie, że trzeba coś zostawić, a nie wiecie jak, albo nie potraficie. Więc tutaj warto zwrócić się po wsparcie do innych ludzi. Pamiętajcie, wodnik to są grupy ludzi. Grupy ludzi. Więc jakby tutaj wszedł ten Pluton i jakby wspólnie z innymi ludźmi dużo więcej osiągniecie we własnym rozwoju. Jeszcze dwudziestego drugiego lutego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, łączy się z Marsem, planetą energii, siły życiowej, więc tutaj też relacje partnerskie. No tutaj w ogóle w każdej dziedzinie jakby zauważycie, że, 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 że chcecie coś zmienić, tak? I dwudziestego trzeciego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przechodzi również do waszego znaku. Czyli myślenie, tutaj bardziej nastawiacie się na siebie, tak? Czego ja chcę, czego ja pragnę. Chcecie realizować swoje marzenia, chcecie mm, osiągać swoje cele i jak najbardziej jest to możliwe. W tej energii odbywa się pełnia księżyca w znaku Panny. Yy, czyli księżyc w Pannie, a słońce w waszym znaku yy, w Rybach. Pełnia nie ma łatwych aspektów. Tutaj na osi ja i inni ludzie. Czyli tutaj sprawy partnerskie, sprawy współpracy. Jakby tutaj chcecie coś zakończyć. Pełnia to jest czas zakończeń, ale Słońce podczas pełni idzie do Saturna, a Księżyc zostawia się naprzeciw Saturna, a Saturn to ograniczenia w tym przypadku. Czyli ja czuję, że ja muszę, ponieważ podczas pełni ten Mars i Wenus Wenus miłość, pieniądze, Mars, energia, siła życiowa są w kwadraturze do Jowisza. Ja chcę już, ja chcę natychmiast. Ja czuję, że mnie po prostu wychodzi, wiecie, yy, wewnętrznie, no bardzo duża taka, yy, dużo emocji, tak? Ale Saturn jest w pierwszym domu i w ogóle wiele ryb będzie miało takie podsumowanie życia też, tak? Bo ten Saturn wejdzie wam na Słońce. Teraz dotyczy to tych, mm, którzy są tak naprawdę urodzeni około dwudziestego czwartego, tak? Ten Saturn jest, yy, Słońce jest na Saturnie, a Księżyc na przejściu. Czyli ja chcę się wyrwać, chcę coś zrobić, a czuję, że nie mogę. Czuję, Saturn to są ograniczenia, ja nie mogę się ruszyć, tak? W ogóle wszystko spowolni. Wszystko yy, jakby już, ja tu, Słońce weszło do waszego znaku, ja czuję, że lecę, że mogę się realizować i nagle stop. Ym, ten ostatni tydzień w ogóle taki będzie, tak? Bo później po tej pełni Słońce złączy się z Merkurym i z Saturnem, czyli takie zablokowanie u was w pierwszym domu. Trzeba uważać na zdrowie, czujemy się zmęczeni, czujemy się zniechęceni, nie mamy siły, y, motywacji, y, jakby miałam już wrażenie, że, że pójdę do przodu, a tutaj zaczekajcie ten tydzień, tak? Odpocznijcie, jeszcze tydzień, tak? Wy macie taki, powiedziałabym, miesiąc na odpoczynek, na zastanowienie się, na zwolnienie. Ten Saturn, pamiętajcie, nie, nie zatrzymuje też bez powodu. Saturn jest naszym nauczycielem. Jeżeli on mówi stop, to mówi zatrzymaj się, zatrzymaj się na chwilę i zastanów, czego ty chcesz, czego ty potrzebujesz, o co ci chodzi, bo biegniesz, pędzisz po co. Więc yy, tak się przedstawia, kochani, ten miesiąc. No i jeszcze mamy dwudziestego dziewiątego lutego, w tym roku jest, luty ma dwadzieścia dziewięć dni. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w waszym znaku, ustawia się w sekstylu do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju, czyli mamy jakieś szanse, jakieś możliwości. Tutaj, tak jak powiedziałam, dla was komunikacja jest rozwiązaniem, nauka czegoś nowego, kursy, szkolenia, yy, być może zmiana miejsca jakaś, tak? To, to będzie dla was pozytywne. Więc jakby tutaj wspierajcie się, rozmawiajcie z ludźmi. To jest dla was pozytywne. Nie zamykajcie się sami, bo to nie jest dla was dobre. Wy jesteście ryby, bardzo wrażliwy znak, delikatny. I tutaj jakby mówię, te kolejne dwadzieścia lat zmiana tutaj w was zachodzi naj, najgłębsza.
Być może nauka też jakichś, wiecie, ezoterycznych rzeczy. Bardzo mocno możecie to w to wejść, bo to jest wodnik, tak? Ezoteryka w każdym wydaniu. Ja ze swojej strony mogę zaprosić Was na konsultacje astrologiczne u mnie. W różny sposób je realizuję, w zależności od klienta, tak? Czasami nagrywam film, czasami jest to konsultacja, rozmowa, czasami ktoś potrzebuje rozmowy na głębszym poziomie, na, na poziomie kwantowym, tak? Więc zadajemy wtedy różnego rodzaju pytania. Ktoś potrzebuje poznać siebie dogłębnie, potrzebuje zastanowić się i dowiedzieć w ogóle, czego chce, czego pragnie, bo nie wie. I jakby mm, taka konsultacja czasami pomaga rozwinąć się duchowo, tak? Także zapraszam serdecznie. A połowy marca wchodzę również w nowy projekt. Trzecia edycja już, moi drodzy, Astrologii dla początkujących. Teraz druga się kończy. Jest to, będziemy spotykali się w środy o godzinie dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej, czyli dwie pełne godziny zegarowe. Są to spotkania online. Ym, nauczycie się tam podstaw astrologii, czyli każdy sobie wykreśli swój kosmogram, każdy zobaczy, gdzie ma na przykład Wenus, w jakim znaku Marsa, jak, gdzie ma ascendent, co to znaczy w ogóle, jak się realizuje taka energia, pozna swoje mocne strony, jak i słabsze. Jakby poznacie podstawy astrologii, tak? Yy, tak jak mówię, z tą grupą już było dziesięć spotkań, teraz jedenaste spotkanie jest zawsze ode mnie gratis na zakończenie. I większość grupy chce się uczyć dalej, kochani. Z pierwszej edycji również nadal mam uczniów. Więc ja się bardzo cieszę i też otwieram się na nowe. Ja mam y, tego Plutona w dziesiątym domu, kochani, kariery zawodowej, więc tutaj idzie zmiana. Y, cieszę się bardzo, ponieważ te zmiany już trochę wcześniej się u mnie zaczęły, ale teraz idą bardziej w stronę właśnie y, wodnika, y, czyli astrologii, tak? Także zapraszam serdecznie, piszcie do mnie, dzwońcie. Y, do zobaczenia i życzę Wam cudownego miesiąca. Y, myślę, że to będzie wspaniały czas dla Was, ten rozwój duchowy. Wy jesteście ryby, wy tego potrzebujecie. To jest dla Was chleb powszedni, tak? Także myślę, że wejdziecie w coś głębiej i równocześnie będziecie pracowali nad sobą. Pozdrawiam Was cieplutko, do zobaczenia.